Ludzie pytają dlaczego. Zawsze o to pytają. Po co to zrobiłeś, Knychała? Jakbym potrzebował jakiegoś wielkiego, wzniosłego powodu. Jakbym musiał być szalony, jak ten, no, wampir. Akurat. Zawsze miałem głowę na karku. Nie robiłem tego, żeby być szalony. Robiłem to, bo widziałem, co on miał. Sława, strach. Nawet ten jego proces, cała Polska patrzyła. Był kimś. A ja? Ja byłem nikim. Zwykły mechanik z Zabrza. Mąż, ojciec. Chodziłem do pracy, wracałem do domu. Szare bloki, szare życie. A on? On był w każdym nagłówku. Jego imię było w szeptach. Był siłą, której ludzie nie rozumieli. To zaczęło się od zazdrości. Czułem to, kiedy siedziałem z kolegami i gadaliśmy o Marchwickim. O tym, jak sprytnie umyka milicji. O tej jego sile. Słuchałem ich i czułem, że to jest niesprawiedliwe. On był Zdzisław, a ja? Ja byłem tylko Joachim. I pomyślałem sobie, co on może zrobić? Ja mogę zrobić lepiej. I tak, żeby każdy o tym wiedział. Zacząłem studiować jego zbrodnie. Kupiłem każdy numer gazety, wycinałem artykuły. Rozkładałem je na stole, w nocy, kiedy reszta domowników spała. Próbowałem wejść w jego głowę, zrozumieć jego rytuały. Próbowałem naśladować jego metody. Byłem przekonany, że to tajemnica jego sukcesu, ten jego styl, ciche, z zaskoczenia, duszenie. Moja pierwsza. Miała tylko 17 lat. Czekała na klatce schodowej. Ciemno, sama. Myślałem, że spróbuję tak jak on. Szybko, duszenie. Ale to było brudne, niewyraźne. Nie czułem tego, co powinienem. To było jak niesmaczny posiłek. Jakbym oglądał kogoś, kto próbuje namalować Monę Lizę, ale ma tylko jedną farbę. Marchwicki miał farby, a ja? Ja musiałem znaleźć swoją. Później myślałem o tym, co go wyróżniało. Jego narzędziem był strach. A ja chciałem, żeby moje narzędzie było bardziej osobiste, moje. Więc szukałem. W końcu znalazłem. Siekiera. W garażu. Pamiętam, jak wziąłem ją do ręki. Była zimna, ciężka. Czułem, jakby była zrobiona specjalnie dla mnie. Pasowała. I zrozumiałem. To był ten moment, w którym przestałem być jego cieniem.